Do Hajduszoboszlu jedź, tam jest tak fajnie, super. No to pojechałem. Przed chwilą grzmiało, zaraz będzie jeszcze ostro padało, no ale może zobaczymy, może to chociaż zrobi coś takiego, że się nam przewali ta pogoda i będzie już tak troszeczkę lepiej oddychać, bo było strasznie gorąco. No ale co? Daszek jest. Rodzina się pochowała w kamperze, bo się boją burzy, żeby ich czasami piorun nie wygrzmocił. A ja sobie pod daszkiem siedzę, jeszcze tylko wezmę, wyreguluję i to też jest fajna rzecz, no słuchajcie. Przeregulować sobie tak daszek, żeby się nic mu nie stało, a żeby spełniał swoją rolę. Tamtą nogę delikatnie obniżyłem, ta noga jest do góry. Tutaj nic się nie leje, tam ładnie spływa. A właśnie nie wiem, czy nie... Nie, bez różnicy. Dobra, jest godzina 20, dojechaliśmy na Hajduszoboszle, na kemping Europa, z tego co tam patrzyłem. A może jakoś inaczej się nazywa, nieważne. Pokażę wam, jak ten kemping wygląda troszkę, a może inaczej. Najpierw pokażę, co się robi na samym początku, jak się tego przyjeżdża. Prąd trzeba podpiąć, ale tutaj fajnie jest kwatera zrobiona, że zobaczcie. Mamy od razu skrzyneczkę i mamy też przyłącze do wody. Możemy sobie spokojnie nalać wodę do kampera i to właśnie teraz uczynię. Uważaj. Odsuń się. No i właśnie, woda jest przy każdym stanowisku. Proszę bardzo, małżonka tam już leje. Woda będzie, woda najważniejsza jest. Tak, Kasia? Znaczy tak, są plusy, jak jest brzydka pogoda, bo na przykład łatwiej jest ułożyć włosy. Ja sobie na przykład robię, o, deszcz padał, nie? I teraz mam tak ładnie, znaczy chyba w porządku wyglądam, nie?
Nie. No starczy ci taki...
Dobrze. Teraz lepiej?
Nie, tam z tyłu, nie z przodu. O, o właśnie.
Znaczy w sumie właśnie nawet nie trzeba używać. Dobra, ogólnie, no kurde, no tak działa karawaning. Raz ładna pogoda, raz brzydka pogoda. Przez cały czas mieliśmy upał. Ja na przykład się bardzo cieszę, że jest brzydka pogoda. Cieszę się, ponieważ mogę chociaż odpocząć trochę od tego upału. Moja żona mówi, że ona...
Co?
No co mówisz?
Znaczy ja wolę chyba jednak te zbieranie muszelek nad morzem.
Podoba ci się to?
Dasz mi blika?
Woli. A tamten na przykład, jak jest brzydka pogoda, to czy jest brzydka, czy jest ładna, to mówi tak.
Dasz mi blika?
No, więc każdy ma co lubi po prostu.
Ale tata ci już blika nie dał, bo wydał wszystkie pieniądze na wakacje życia.
Ja już nie mam pieniążków, bo miałem wakacje życia. Nie wiecie, o co chodzi z tymi wakacjami życia, to wam powiem.
Nie, a może ten pan ogląda.
No to niech obejrzy. No przecież to nic, ja nic złego nic nie chcę powiedzieć. Ja chcę powiedzieć po prostu, jak to fajnie, zabawnie brzmiało.
Rozmawiamy z panem, który przyjechał z chyba Katowic, nie? Nie, z Wrocławia.
Wrocławia.
Z Wrocławia, bo moja żona powiedziała, że znowu z Wrocławia, nie? Że samych mam znajomych z Wrocławia. Jak ktoś ogląda mój kanał, to wie, o co chodzi. No i my mówimy, że wynajęliśmy kampera tak, dzisiaj się zastanowiliśmy, pojutrze ruszyliśmy, no i że jedziemy na Chorwację, no bo wtedy jeszcze był plan, że jedziemy na Chorwację. A pan mówi, co pan? To ja już od grudnia szykowałem samochód, wymieniłem wszystkie płyny, winiety już kupił.
Winety kupiłem.
Miesięczny miesiąc temu.
No ale można kupić wcześniej winiety, można, weź skończ.
Nie można. Nie można.
Z datą ustawiasz, weź ty też już nie bądź taki, wiesz, hop do przodu, bo ci tyłu zabraknie. No i mówi, panie, bo to moja wyprawa życia. Wyprawa życia. I tak powtarzał z 14 razy. Ja mówię, no i co, jedzie pan na tą Chorwację? No pewnie, ja się nie cofam.
Do widzenia!
O, państwo wyjeżdżają, deszcz pada, to wyjeżdżają. No to taka właśnie robota jest. No i to taka właśnie wyprawa życia. Nie wiem w sumie, co chciałem na samym początku powiedzieć, ale wiem, co powiedziałem na końcu. Taki to oto kemping. Thermal camping. Lata 80. go dotknęły, ale jest klimat. Powiem wam, że jak kiedyś byłem w Poroninie z rodzicami na kempingu, to strasznie mi się to tutaj przypomniało, bo po prostu jest tak, że kolejki do toalet, co tam jeszcze takiego, że to może przypominać kemping. W lewo idziemy, w lewo, tutaj lewo, lewa, lewa jego, lewa jego. No ogólnie fajnie, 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 jeżeli ktoś lubi kemping, to fajnie. No i co jest takim albo plusem, albo minusem, zależy jak na to spojrzeć, jest to, że jest mnóstwo Polaków. Idziemy na miasto zobaczyć. Słucham?
Niemcy też są.
Niemcy też są, ale ogólnie Polacy. Można powiedzieć, że to jest polska miejscowość. Nawet już pokazała pogoda, że jesteśmy prawie że w Polsce, bo padało, była burza, ale burza była taka, że raz tam grzmotnęło i po burzy. Te całe centrum wodne jest bardzo szeroko rozstawione. Zobaczcie, coś tu paruje. Nie wiem, co to będzie. Ale tutaj właśnie też jest wejście do basenów. Bardzo dużo musi być ten obiekt. Zresztą sprawdzimy to później. Wejdziemy sobie z naszej strony, tam gdzie mamy niby te nasze przepaski. Zobaczcie, aż dotknę tej wody z ciekawości. Już? Ciepła? O! Zimna to oszukali. Oszukali, tylko się dymiło. To zimne jest. W sumie się zastanawiamy, po co te dzwonki są. Zadzwonić nie można. Stukam, nie dzwonią. Młotków nie dali. Tutaj jakieś takie gingerownia.
Ten dzwoni. Gulasz węgierski. Jak smakuje? Kto lepszy robi? Węgrzy czy mama?
Mama. Mama.
Kto lepszy robi? Węgrzy czy mama?
Ja się nie będę chwaliła.
No ale to jest nie gulasz, ja bym to nazwał tylko zupa gulaszowa, prawda?
No to chodź tutaj. Nie.
Zresztą oni tak to napisali, że to jest w sumie zupa gulaszowa, nie gulasz. Ale smaczny. Myślałem, że zapłacę 3100 za zupkę węgierską, która szczerze każda kobieta w Polsce ugotuje zdecydowanie lepszą. Znaczy inaczej, mi się wydaje, że każda kobieta, bo moja kobieta gotuje najlepiej. Zresztą to widać po mnie, ja to powtarzam wielokrotnie. Kocham cię. Ale żeby, kurde, rzucić mi chleb dodatkowo <laughs> i papryczkę chili, cicho, cicho, jakąś używaną pastę chili i doliczyć 400 forintów za to.
Jakąś używaną pastę. Ej, ty masz te pieniądze swoje.
Tak, mam, wszystko mam. Pieniądze jeszcze jakieś mam. Już niewiele mam, ale jeszcze mam, bo ja już nie mam pieniążków. Ja zaraz wracam do domu. Szwagier powiedział, że przyjedzie tutaj i będzie próbował węgierskich potraw. Ciekawy jestem, jak długo. Jak przejdzie po restauracjach i zobaczy ceny w takich restauracjach, bo może w barach jest taniej, ale w restauracjach to wam powiem, to będzie tylko Maro kupował.
Będzie chleb.
Maro to jest chleb.
A.
No, do tego. No. Ceny w Hajduszoboszle, w takich sklepach przy tym całym aquaparku są jakie są. No nie są za niskie. Dlatego też jeżeli byście chcieli zrobić tańsze zakupy, to dosłownie 3 km dalej jest sklep Aldi. O, tutaj stoję przy Aldim. Po drugiej stronie jest Tesco. Nie wiem, czy będziecie widzieć, bo tam rozmazuje, ale tam jest, tam dokładnie jest Tesco. A ja przy okazji, jak już jestem w tym sklepie, to sprawdzę, jakie są ceny takich podstawowych produktów, żebyście mogli sobie porównać, czy zabierać z Polski, czy nie. Piwko cytrynowe, bardzo dobre, Goser, 369 forintów, o tutaj to. A na przykład w sklepie w mieście kosztuje około 700, więc warto. Brzoskwinie około 700. Jabłka 455. Papier toaletowy 8 rolek od 800, nie, około 2000 forintów. Pomidor 899.
Papryka 769. Makarony około 500. Mąka kukurydziana 499, no 379 też jest. Coca-Cola dwulitrowa 679 forintów. Esti 559 forintów. 489 Coca-Cola Zero. 1,75 litra, a tu 1,50. Woda 145, 155, 119 nawet. Za 1,5 litra. Te słynne langosze można sobie zrobić w domu, bo są też w formie doktora Oetkera za 899 forintów. Wezmę jedną paczkę z ciekawości na spróbowanie. Musztarda 699 za 200 gram. Za 500 gram 519 to na przykład jakaś jest. Taki duży chleb 750 gram za 445 forintów. Bułki około 175 gram. Olej litrowy 579 forintów. Winogrona 1699 za kilogram. Tutaj mamy jeden domek, w którym można się i umyć, są toalety, tam też są toalety, a my idziemy na akwapark. Pokażę jeszcze, że tam mamy swojego, znaczy nie swojego, tylko tego wypożyczonego kampera, a pokażemy wam jak się, znaczy my nie wchodzimy dzisiaj na akwapark, czy wchodzimy w końcu? Się zobaczy się później, tak? A jak się nie pójdzie, bo trochę nam szkoda kasy ze względu na to, że młody w ogóle z nami nie chce iść, a młoda to z niczego tam nie skorzysta, bo ona się boi wody. Ja nie wejdę na zjeżdżalnię, bo życie mi jeszcze miłe. Moja żona, ona jest odważna, ona by weszła na te najwyższe, ale znowu wejdzie na te najwyższe, zrobi wstydu innym, że zjechała, a oni nie mogą. Prawda, kochanie?
Tobie zrobię wstydu, to ty.
A mi narobi wstydu też. Weź się, schowaj mi. O, czekaj, ktoś dzwoni. No dobra, to odbiorę i zaraz wam pokażę, jak wygląda wejście. O, dobra, i zobaczcie. Tutaj mamy taką bramkę, tu przechodzimy i tam już wchodzimy, tam z daleka. Nie wiem, czy widzicie, spróbuję wam przybliżyć. Jest taki właśnie dla dzieci i tego trochę żałujemy, jeżeli byśmy tam nie poszli, no bo młoda może by się tam pobawiła.